Chciałbym wszystkich zawodników, trenerów, organizatorów powitać na kompleksie Orlika przy Zespole Szkół Zawodowych numer jeden w Brzegu przy ulicy Słowiańskiej. Przed nami czwarta edycja turnieju koszykówki dla dzieci i młodzieży Orlik Basketmania dwa tysiące czternaście. Pragnąłbym także powitać pana przedstawiciela Ministerstwa Sportu i Turystyki, pana Macieja Pliszkę. Witamy serdecznie. Witamy serdecznie dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden, pana Mariusza Bochenka, a także naczelnika Wydziału Oświaty Kultury Fizycznej Starostwa, pana Michała Sieka. Poprosiłbym panów o krótkie otwarcie tego turnieju. Może zacznę od pana Macieja Pliszki.
Witam wszystkich serdecznie w imieniu ministra sportu i turystyki, pana Andrzeja Biernata. Przed nami finały makroregionalne czwartej edycji naszego koszykarskiego turnieju, czyli Orlik Basketmania. Ja nie będę długo mówił, po prostu dajcie z siebie wszystko dzisiaj, pogoda sprzyja. Z najlepszymi spotkamy się na, za parę tygodni na finale w Łodzi. Tam między innymi będzie kibicował wam Marcin Gortat, więc warto. Jeszcze raz zapraszam wszystkich do e, gorącej gry.
Dziękujemy. Teraz poproszę o głos pana Mariusza Bochenka, dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden w Brzegu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jako gospodarz tego obiektu, tego terenu chciałem Wam życzyć wszystkim sportowej rywalizacji. Wiem, że nie jest łatwo, już po pierwszych meczach było widać, że nie jest łatwo. Jestem przekonany, że będziecie się dobrze bawić na naszych boiskach i na terenach naszej szkoły. Wszystkiego dobrego.
I naczelnik Wydziału Oświaty i Kultury Fizycznej Starostwa, pan Michał Siek.
Dzień dobry. Dobrze, że wszyscy krótko mówią, to jeszcze coś zostało dla tego ostatniego. Cieszymy się, że go, możemy gościć taki turniej w naszym mieście. Makroregionalnych finałów nie jest zbyt dużo, więc czujemy się wyróżnieni właśnie organizacją takiego turnieju. No cóż, niech wygra najlepszy, po prostu.
Ja jeszcze dodam, że organizatorem turnieju jest pan Paweł Rosłan, animator tego Orlika, także brawo, witamy serdecznie. Teraz może przedstawię wszystkie drużyny, które dzisiaj biorą udział w tym turnieju. Może zacznę od gospodarzy. Zespół z Brzegu nie jest kolorowo, proszę o jakiś okrzyk sportowy. Jeszcze nie wymyślili, tak? Dobra, po meczu pierwszym nie jest kolorowo. Miejski Zespół Szkół w Kłodzku, witamy serdecznie. Także Zespół Szkół w Otmuchowie. Gimnazjum numer dwa w Zgorzelcu. Także Publiczne Gimnazjum numer jeden w Strzelcach Opolskich i M M K S w Kędzierzyn-Koźle.